Wow, 2 miliony, 3 miliony, wow, teraz 8 milionów! Ja nie mogę, ale ta nowa aktualizacja nocnych klubów idzie. Wow, jestem, wow, ekstra! Rockstar Games rządzi, jestem tegoż szefem, no prawie szefem, no kurde. Jesteś tam na imprezie? Jesteś, słuchaj, musimy to opić, tylko kup nowe, bo mi się Desperadosy skończyły, Desperadosy mi się skończyły i sam opiłem, jeszcze to przed premierą opiłem, mordo, i przychodź do mnie i opijamy. Wow, wow. Kurde, szkoda, że nie ma chłopaków z Blok Ekipa, bo byśmy dali mega, mega melanż. Kurde. Ech, nie ma nic. Yeah, idzie ta aktualizacja, yeah. Dawaj szybko, szybko, szybko przychodź.